W miniony weekend funkcjonariusze ruchu drogowego Kołobrzeskiej Komendy zatrzymali kierującego, który znacznie przekroczył dopuszczalną prędkość. dwudziestoczterolatek w terenie zabudowanym jechał sto trzy kilometry na godzinę. W związku z tym policjanci nałożyli na niego mandat karny w wysokości tysiąca pięciuset złotych i dziesięciu punktów oraz zatrzymali uprawnienia do kierowania pojazdami, wystawiając jednocześnie pokwitowanie pozwalające na kierowanie pojazdem jeszcze przez dwadzieścia cztery godziny. Nazajutrz do dyżurnego jednostki trafiło zgłoszenie o spowodowaniu kolizji na jednym z kołobrzeskich parkingów. Na miejscu okazało się, że to ten sam dwudziestoczteroletni kierujący spowodował zagrożenie bezpieczeństwa w ruchu drogowym, tracąc panowanie nad pojazdem i uszkadzając słup oświetleniowy. W związku z tym policjanci ukarali nieodpowiedzialnego mężczyznę mandatem w wysokości pięciu tysięcy złotych i sześciu punktów. Gdyby do zdarzenia doszło po upływie terminu pokwitowania, mężczyźnie groziłyby dodatkowe konsekwencje prawne.